Muzeum Emigracji w Gdyni już od kilku lat prowadzi ofertę dla nauczycieli i nauczycielek pod nazwą Edukacja na fali, pasjonaci na pokład i staramy się reagować na bieżące potrzeby nauczycieli. Jest to grupa dla nas bardzo ważna. I właśnie od tego piątku, od piętnastego września rozpoczynamy nowy cykl dedykowany tej grupie zawodowej o nazwie Zauważ o siebie, zadbaj o siebie. Chcemy odpowiedzieć na potrzebę takiego słabego dobrostanu psychicznego, jaki jest u nauczycieli. No właściwie tego dobrostanu psychicznego w ogóle nie ma. I dlatego właśnie ruszamy z takimi warsztatami. One potrwają od września do grudnia. W wybrane piątki będziemy się spotykać i rozmawiać z psychologiem, jak radzić sobie ze sytuacjami stresowymi, trudnymi i jak osiągnąć choć troszeczkę ten dobrostan psychiczny. I szczegóły wszystkie u nas na wydarzeniu facebookowym w Muzeum Emigracji w Gdyni oraz na stronie muzeum. Także serdecznie zapraszamy, cały cykl jest bezpłatny, natomiast trzeba się oczywiście zapisać. I chciałabym jeszcze serdecznie zaprosić do wysłuchania naszego podcastu dedykowanego właśnie nauczycielom.